Co tu się dzieje, Michał? Po, po meczu jakieś ura- mikrourazy, czy...
Nie, od nowa po meczu z Bartłomiejem Spałkiem.
Wykonujemy pomeczową regenerację urządzeniem Indiba. Bardzo fajnie przyspiesza regenerację tkankową. Dotlenia nam tkaneczkę, rozluźnia, także jutro Michał będzie już gotowy na sto procent do treningu.
Brawo dla ciebie, akumulator na szczęście.
Co?
Akumulator jednak. Także dobrze wyczaiłeś, no. Dobrze, dobrze.
Tyle w życiu już naprawiałem tych aut, że mogę, mogę, mogę chyba warsztat otwierać.
Tak. A nic, no pojechałem. Zazwyczaj się do mechanika jedzie z zepsutym autem, nie? I wyjeżdża na, ze sprawnym, a ja odwrotnie zrobiłem. Przyjechałem na kanał, żeby mi tylko tam coś... Yy, tam gdzieś żona pod silnikiem tą osłonę. No i gdzieś tam musiała przywalić o jakiś tam jeden garb czy drugi na drodze i trochę od, odpadał już w dół i zahaczał o drogę. Mówię, ja pojadę, gdzieś tam mi to, wiesz, tylko zepną. No dobra, wyjedź pan, wyjedź pan. Spróbuję odpalić i już nie odpaliło auto, nie? Tam powiedział mi, że rozrusznik. No ale teraz dostałem telefon, że, że akumulator, nie? Już no, sześć lat, wiesz, działał, więc wystarczająco. Swoje zrobił. Zamówiłem i w poniedziałek będzie, jak nowy. Ta, ale nie, on mówił, bo ja go wiozłem, nie? Ja raczej razem jechaliśmy autem na, na obóz i, i właśnie już pierwszą diagnozę dał, że to pewnie akumulator. I się sprawdziło. Także następnym razem do Zapola pojadę, nie do mechanika.
Kiedy zakładasz warsztat?
Nie wiem, no myślę, że trze- trzeba się nad tym zastanowić, no. Moje auto też teraz w naprawie, także myślę, że, że dobrze na tym wyjdę, bo i ja dużo zaoszcz- zaoszczędzę i może, może coś kolegom też naprawię.
Do zakończenia kariery jeszcze chyba trochę czasu, nie? Ale tak już sobie grunt przygotowujesz.
No na razie po, po moich doświadczeniach to, to myślę, że grunt już na pewno jest y, solidny, zbudowany, a, a trzeba jeszcze będzie się, myślę, trochę podszkolić i, i może B J'a wezmę, to, to też, też coś tam chyba się zna, to, to na początek pomoże mi rozkręcić.
Szymon, to taki odpoczynek, czy raczej yy, ciężka praca, bo nie wygląda to zbyt...
Nie, po prostu gdzieś tam yy, zalecenia, zalecenia i, i, i doktorów, i, i tutaj fizjoterapeutów, żeby w moim przypadku gdzieś tam w mojej genetyce, przy moich kontuzjach, żeby pierw przed treningiem gdzieś rozgrzać te stawy skokowe, bo, bo tego mój organizm... Proszę? Mobilność, dokładnie, uelastycznić, Gdzieś tam mobilność poprawić, pierw, pierw na stole i, i gdzieś tam jakieś ćwiczenia dodatkowo, by, by dobrze organizm przygotować do treningu.
No ale tak z boku to wygląda, jakby Seba ci chciał bardziej urwać nogę niż...
No tak to, tak to wygląda. Na pewno będzie takie zakończenie, że będzie rwał, jakby mi chciał wyrwać tą nogę yy, gdzieś tam ze, ze stawów, ale, ale jestem przyzwyczajony do tego i, i, i Seba już też widzę, że tutaj się, się do tego przyzwyczaił, bo, bo to mówię, codziennie przed treningiem robimy, więc jakaś już monotonia jest, ale, ale gdzieś tam działa, to sprawdza się i, i, i kontynuujemy to.
Łuki, jak po, po sparingu? Ciężary czy...
Nie no, tylko jedną połowę w sumie, ale przedwczoraj też jedna połowa i tak lekko się nogi czuję, nie?
Ale dziura!